Ej, witam was w moim Let's Playu z gry Postal 2 i będziemy kontynuować naszą rozgrywkę. Dzisiaj mamy 24 sierpnia 2012 roku, godzinę 20:29. No i akurat dzisiaj jest piątek, ja wiem, wczoraj miałem nagrywać, tak jakby czwartek, w czwartek, tak jak jest normalnie, ale no nie miałem okazji. Tak na początku chciałbym jeszcze pozdrowić użytkownika 66Barty i serdecznie Cię pozdrawiam. No, to było jako takie małe słowo wstępu. Także lecimy do gazetki.
Ooh, Crotchy gets his own day.
No właśnie.
Why do I suspect the mayor owns stock in this toy company? Guess I'm just jaded and cynical.
Okej. Ten dzień jest jednym z gorszych.
Get the fuck down!
Ponieważ tak, dla mnie najgorszy jest Crotchy. Potem steki, potem napalm i na samym końcu bilety, jasne. Na samym końcu... A jak to się nazywa, no? Zapłacić te mandaty. To będzie tutaj najbliżej. Mandat zapłacić. No dobra, to lecimy zapłacić ten mandat. O, żołnierze? Żołnierze AK. Dzień dobry. Może lepiej...
Idiot.
Czekajcie, ja sobie zapiszę, go zabiję, bo mnie wyzwał, ja sobie nie pozwolę. Albo nie, po prostu go podpalę.
Hey!
<laughs> Dobrze, ci tak jeszcze ci doleję trochę tutaj masz. Żebyś przypadkiem nie zgasł. No. Nie. Won. No, płoń, no. No płoń. Tylko mnie nie podpal. O, ja cię pierdzielę. No nie, no. No patrz, on płonie i nic. No patrz, no.
That's gotta hurt.
No jak zawsze, ja musiałem spieprzyć, no to już tradycja. Chowamy sobie broń. Chociaż zdobyliśmy w sumie. Dobra, mam nadzieję, że teraz tutaj będzie. Tak powiem, otwarta droga, czy niekoniecznie. Czekajcie. Jest otwarte, dobra. Bo wcześniej, jak pamiętacie, było tutaj chyba zastawione czymś. Już nie pamiętam czym, ale czymś było. Okej, ja niedawno jadłem kolację. Kanapeczki, ale znowu jestem głodny. No i napiję się pysznego kompotu mojej mamy, jabłkowego, o którym wam już pewnie mówiłem nie raz, nie dwa. Ale coś po nagraniu Let's Playa znowu zjem, bo będę oglądał serial Czysta Krew.
Polecam, polecam, bo fajny. I jak to ja zawsze będę głodny. Ej, a w sumie w pierwszej kolejności mamy tutaj stek, no to... No dobra, to już polecimy. Meet me at Meat World. No dobrze. O, kotek. Hello. Kitty. Dobra, mamy trzeciego Kitty. Kitty Cat. Co za charakter. <laughs> Tak wiem, głupia reklama. Dobra, gdzie jest ta fajnie, że znowu miałem bliskie spotkanie z kaktusem, kurde. Czy wszyscy muszą mnie tu próbować zabić? Naprawdę. Ej, a gdzie jest ten mięsko? Aha, tutaj chyba. Tak. No, ta misja może mnie troszkę wkurzyć. Swap? Nie, SWAT. Dobrze. Nie pamiętam, od czego to był skrót. No właśnie. Ogólnie wam się tak zdaje, że to wszystko fajne. Krówki, mięsko, wszystko super będzie, nie? No tak nie do końca. Ja wyjdziemy sobie kulturalnie. Meat is love. No jasne w ogóle. Nieważne, że mięso to jest morderstwo. Według niektórych ja tam jem mięso, nie? Give her your meat. No jasne, no nie no, po prostu mało dwuznaczne. Teach your children the facts of beef. Wołowinka. No, wołowina jest bardzo dobra akurat. Okej.
Hey, Ayatollah, how about some service over here?
No właśnie, nikogo tutaj nie ma.
I need some steaks for the Psychotic Friends Network barbecue.
Hello. Is anybody here?
Crap, now I'm gonna have to find it myself. They probably keep them in the back room.
No właśnie. No.
I'll bet that door is unlocked.
Nieważne, że jest napisane employees only, ale my musimy tam wejść, prawda? No bo jesteśmy dude z Postala przecież. No i tutaj mamy Meat World. Fattest sausage in town. No tak. Potrzebne mi są najtłustsze kiełbasy. Ogólnie już bym mógł sobie stąd, kurde, wziąć mięso i pójść, no ale nie no. O, to jest takie dziwne, że tutaj te światełka się tak pojawiają. Nigdy tego nie obczajałem. Dobra. Zapis. O dobra. No, oglądajcie, no. Ludzie. A potem oni jedzą, nie? Ci ludzie to mięso. To jest bardzo śmieszne. Obrzydliwe.
What are you doing in here? Hey! Get him!
No chodź, tu szmat. Czekajcie, muszę się po nas się podrapać, dobra? Gin.
Zbieramy ich bronię. Okej. Ogólnie to obrzydliwe i okropne, że oni mieli... A, fajnie, to jest. Granaty. Sexy. Super, dobra. Może mi to pójdzie ciut sprawniej niż myślałem. O, chyba że trzeba, wiecie, o. Że tak trzeba zrobić. Okej. O ja wpierdzielę.
Excuse me while I push my entrails back in.
Ktoś tu był. A ja pierdzielę, tu są. Nie, nie, nie. Nie strzelać do mnie, a pewnie.
I gotta find more of that good stuff.
Kurde, bez sensu to wziąłem, bo tylko 5 punktów wychodziło.
How'd you like it if someone called you a lunatic?
Limited. Ej, gdzie on jest? O, krewka leci.
Fuck.
Chodź, chodź, chodź. Sexy. Dobra. No jak na razie nie idzie mi chyba aż tak źle. Też bez sensu, że zmarnowałem tę apteczkę, no ale już trudno. Teraz mamy drzwi. Tutaj. I tutaj. Myślę, że... O, ja cię pierdzielę.
You die.
A myślę, że to jest wybuchowe. Nie no, to jest konkretna rzeźnia. A, mam tak, mamy właśnie nową broń. Jest to głowa kury, znaczy krowy. Zobaczycie, jakie ona ma działanie. Myślę, że słyszeliście ogólnie o tym.
I feel better already.
O jadzie kiełbasianym i tak dalej. Nie no, to takie, tak jakby jego dużo bardziej mocniejsza wersja. Taka, wiecie, natychmiastowa. <gasps> Ale się wystraszyłem! Kurde. Gin. Dobra. No chodźcie, chodźcie tu. Dobra. Ja sobie znowu zapiszę. Sorry, że tak cały czas zapisuję. Okej. Jest tu coś pod spodem. <gasps> O ja. Super. <laughs> Teraz to słuchajcie, mamy wygraną w kieszeni. Mówię wam. Ja sobie przesunę mikrofon. Dobra. Okej. Ej!
The gene pool is stagnant.
Patrz tam, no. O, widzicie? Bardzo apetyczny, naprawdę. Ej, no moglibyśmy już wziąć to mięso i sobie pójść. Tak naprawdę to wiadomo, że to tak nie wygląda, ale myślę, że troszkę podobnie. Ale troszkę podobnie mi się zdaje. Ten odcinek dedykuję mojej przyjaciółce Ewie Wegance. <laughs> Właśnie ten mięsny odcinek. Muszę jej pokazać ten odcinek. O kurde, tu są ludzie.
But yes.
Okej. No. No patrz to, no. Idź stąd.
Today's the first day of the end of your lives.
Your life. Lives, no właśnie.
I gotta find more of that good stuff.
O ja pierdzielę, dobra. No co za grubas uparty, ja nie wierzę.
Just kidding.
Ale fajnie. Właśnie tak jest z shotguna ich najlepiej rozwalić, tylko że właśnie bardzo narażamy się.
You go, girl.
Niestety. Okej. O, mamy miąsko. Jej.
And done.
Najdłuższe misje to z tego co pamiętam to właśnie jest... A, to jeszcze nie koniec. Policja? O, ja chcę tutaj statek. To jest łapę. O, tak. Oh, yeah. Okej. To lecimy dalej. I się wydostajemy teraz. Apteczka.
I feel better already.
No, świetnie znowu. No patrz, tam mi te włosy lecą na twarz, to jest...
It's gotta hurt.
Koktajle i naboje. Nie, broń palną. O, sztupa. No patrz tam.
You probably think I'm alive.
Ech, cholera. Dobra, znowu zapis, no. Po prostu. Szkoda, że tutaj nie liczy się ilość zapisów. Co wygranie liczy. Sam jestem ciekaw,
I suppose it would have been more politically correct.
Patrz, to ta krowa, no. O! Do rakiet. Rakietnica.
Please don't think I'm a bigot. I kill races equally.
O ja. Pierdzielę. Ginże! Ja pierdzielę. Mam nadzieję, że mnie to nie zagłusza znowu, no. Na tą postacią ten ogień. Okej. Lecimy. O nie, o nie. A, przesrane, przesrane.
And one to grow.
O ja pierdzielę.
While I push my vehicles. Damn, here I was minding my own business, just enjoying my Second Amendment rights, and you people have to freak out on me.
Okej, zapis kolejny. Już jesteśmy chyba blisko wyjścia. Idźmy sobie prostytutko.
Only Devin understands me.
Mięsna, mięsna prostytutka. Dobra, lecimy.
Good, that's the one.
Ej no, nie zabierajcie mi życia. Lecimy! A, udało się.
Doesn't take a genius to guess what'll happen the next time one of them sees me.
Butchers, butchers, butchers. Okej. Mamy kolejnych ludzi na karku, świetnie, nie? Teraz poczekajmy sobie, aż znaczek policji nam zniknie. Chwilkę. Okej. No to dosyć szybko znika, no to w ogóle już się ciemno robi. Tak myślę, bo widziałem, że siostra kupiła chrupki, to chyba sobie chrupki kupię. Ej, kupię jabłko, zjem. No znikaj, pasku policyjny, proszę cię. Sobie tutaj polatamy i spróbujemy rozczytać, słuchajcie, tą tablicę. O, co sobie. Coś beef. Tutaj coś offal, nie wiem, co to znaczy. Offal. Takie trochę, przepraszam, odbiło mi się. Zgniłe to mięso, mi się wydaje. Czyli słuchajcie, sprawdzimy przy okazji na mapie. Najbliżej mamy jeszcze zapłacenie tych mandatów. W ogóle słuchajcie, ja sprawdzę, jak to się nagrywa i zaraz do was wracam. Jestem, wszystko ładnie się nagrywa i kontynuujemy. No tak się zastanawiam, co to może być za mięso? Wołowina, wieprzowina.
Ja najbardziej ze wszystkich lubię wołowinę, zaraz potem kurczaczka. Najmniej wieprzowinę ze wszystkiego. Jakoś taka, nie wiem, taka dziwna mi się wydaje. Mięsne porno for. My Little Pony mi się przypomniało. <laughs> Jak ktoś wie, co to jest, to będzie wiedział, o co chodzi. Parówki moglibyśmy je wziąć. No pieprz mi ten nos swędzi, no. O, ząbki jakieś tutaj. Coś tam, dyl, nie wiem. Nie wiem, co to jest dyl. Kopiemy. Zobacz, jak on wysoko nogę potrafi podnieść. Ja nie wiem, normalnie baletnica, kurde, prima donna, no. Kurde, myślałem, że ktoś wyszedł. No słuchajcie, lecimy zapisać. Idziemy do tej police station. Parcel Center? Co to jest za miejsce? W ogóle nie kojarzę go. Closed for decontamination. Will reopen Friday. O, w piątek to się otworzy. Więc sexy. Czy wiadomo, że tutaj w piątek pójdziemy. Dobra, słuchajcie, jak tu iść teraz do tej... Aha, dobra. Będzie tunelik. Tak, dobrze? Idę? Tak, okej. Ja zauważyłem, że tutaj cały, cały czas jest tylko ładna pogoda, taka popołudniowa. Czyli w sumie dla mnie idealnie, bo uwielbiam właśnie coś takiego. Ale no mogliby autorzy troszkę się postarać bardziej i zmienić z drugiej strony ten... No patrz, ta wszędzie oni są, no. Dobrze, że oni na początku się tak patrzą, bo zanim oni wystrzelą, to jeszcze czasem uda mi się uciec, no tak. Udało mi się, ale troszkę życia niestety straciłem, no nieważne. Okej. I teraz... O, dobra. Do końca tej ulicy i w prawo. No patrz, ta kolejni są. Słuchajcie, ja ich wyminę. Ja tu nie mam zamiaru się męczyć. O, ja ci pierdzielę. No nie, no nie wierzę. Won. No nie, mi życie zabrało, no. Nie, to się tak nie bawię. No dobra, może się bawię, nie wiem. No nie chcę, bo nie wiem, którego save'a ostatnio. 45? Tak, to 46, tak, to ten, dobra. Chyba moja mama rozmawia przez telefon. Nie wiem. Nieważne. Okej. Mamy tutaj Seventh Heaven Food Stores. To jest nawiązanie do tego serialu Seventh Heaven. Wiem, bo moja siostra to oglądała. Namiętnie, chyba nawet do tej pory jak leci, to ogląda. Ej no, zostawcie mnie. Give me a break, you fucking bitches. No patrz ta, no. O, ale policja będzie mnie ratować. Super. Ej, to jak ja mam się tam dostać w sumie?
Aha, jakoś tutaj. Dobra. Fajnie, że tutaj policja może bronić, tak jakby. Takie, powiedzmy, że to w miarę naturalne. O, lewki. Ej, what the fuck? Ej, jak mam się tam dostać niby? Co, my musimy złapać policja, czy co? Chyba jo. Bo to jest jedyny sposób. No i przy okazji zobaczycie, jak to jest, jak lądujemy tutaj w więzieniu.
Get the fuck on the ground, asshole!
No.
That's it. You're under arrest.
Ej, no. Help me, help me, please. Giń, you fucker. O tam. Ej, no! Kurde. Jeszcze koty ze mnie wyleciały, no. No dobra, w takim układzie.
Drop the weapon or I'll shoot! I'm hit!
No ej, no dobra, poddaję się, no.
Drop it, asshole! Oh, fuck!
Ej, no! Patrz, to wszyscy do mnie strzelają, no. Ja pierdzielę, nie wytrzymam, no. Po prostu zaraz się wkurzę. No cały czas mi ta gra mi zapisuje, tak? Wszystko. Nie.
Get on the ground!
No dobra, no.
Drop it, asshole!
No już, no. Ja pierdzielę. Ginty, dziwa. Ale żem trafił. No nie, no po prostu geniusz ze mnie. Zasrany się. No dobra, no. No aresztuj mnie, idiotko.
Okay, you're coming with me.
No, świetnie, no. Już by mnie złapała, to mnie ktoś zabił. Ja nie wierzę, no. Ta gra jest nienormalna.
It's him! Get on the ground!
Ej, no co mnie kopiesz, ty flądro zasrana. Tylko ograniczenie policji. Ja!
Stop or I'll shoot!
No dobra, no.
Drop it, asshole!
No nie. Ta gra jest nieobliczalna, na serio.
Perp in view.
You probably thought you weren't going to die today.
Surprise.
Surprise. My president
Nie no. Nie, <laughs> no ile faili, nie wierzę. Ja normalnie padnę. Słuchajcie, ja już na początku może pójdę go tam zabić, żeby on nie zawracał dupy.
Oh no, I am not seeing that.
Policja się tym zainteresuje.
Got the scumbag right here.
is Chuck Heston. Here's your rebate, you damn dirty apes.
I've got the perp in view. Got the scumbag right here.
No.
Okay, you're coming with me. I'm going to have to cuff you. You have the right to remain silent.
No.
Hell, I needed a vacation anyway.
Anything you say can be used against you.
No. Jest! Finally. Finale. Jak zęby szczerze, jak idiota. No właśnie. I tutaj lądujemy sobie w więzieniu i tutaj jest taka jedyna podpowiedź, bo naprawdę można się tego w ogóle prawie nie domyśleć. In coś tam, coś tam, with... Nie mogę się odczytać, bo są za niskie tekstury. W każdym razie, in the event of fire, all cell doors will unlock. No to czyli w przypadku ognia, wiadomo, wszystkie cele się otworzą. No i mamy tutaj... To, o, właśnie. No. No, i na tym to polega. Minusem jest tego, jak tutaj wylądowaliśmy, że straciliśmy wszystkie swoje bronie, jak w GTA. I żeby je dostać z powrotem, musimy się troszkę nalatać, bo szczerze to ja nie pamiętam, gdzie one były. Co to są kurde w ogóle, no? Co to, znaczy, co to jest? No co? O, Bin Ladenka była żeńska. A to mi pokazuje ludzi. O nie, ktoś będzie do mnie dzwonił. Nie, myślałem. W ogóle ciekawe, że drzwi się otwierają w dwie strony, nie? Nie, w tej grze jest wszystko możliwe. O ja, masakra. Komputera. Jeszcze płaskie kino, płaskie. Telewizor, komputer. O, pizza. Monitor z dupą. O, to jest fajne, to jest właśnie fajne w tej grze. Prawie wszystko można rozpierdzielić. Gdzie jest ta nasza broń? Ej no.
I've got the perp in view. Stop right there!
Stop right there, no.
Got the scumbag right here.
Może to te?
Freeze! Hey, watch it.
Nie, to jest jakiś leczniczy blok. Powiedzmy leczniczy, bo widać, że to jakaś kostnica normalnie.
One side. Stop right there!
Pierdzielaj. O, pizza. Jestem głodny, bym sobie zjadł teraz pizzę, szczerze. Bin Ladenka. A, myślałem, że to Bin Ladenka. O, ten. Ile pączków, ile kasy, ja pierdzielę. Ej, tu chyba nie byłem nigdy. O, mapa. Że co jest? Nie czaję. Blasting zone ahead. Nie czaję, co to chodzi. Nie wiem, nie czaję. Czy cię pytało, człowieku? Wyskakuje, kurde, na mnie z shotgunem bez powodu, no. No. Ej. Locker room, może tutaj.
What the?
Hey, it's not my fault. Book the kid with the keyboard.
Ej, co to jest? Aha, spoko, wylądowałem tutaj z powodem. Nie no, słuchajcie, wiecie co? Ja już jestem troszkę zmęczony i ja dokończę po prostu w następnym tak jakby posiedzeniu z tego dnia. Więc ja za chwilkę prawdopodobnie wrzucę to, co nagrałem i no. No, nowy odcinek dopiero pojawi się w niedzielę, ponieważ nie będę w domu jutro. No, bo wychodzę i dopiero w niedzielę wracam. Dobra, no to dzięki za oglądanie tego posiedzenia i cześć. No ja jeszcze sobie zapiszę może. No, cześć.